Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Jakie są korzyści też takie zdrowotne, poza właśnie tymi bezpieczeństwa, o których mówimy, tak, żebyś w tym basenie nie utonął, drogi Kowalski, to czemu warto zacząć pływać twoim zdaniem?
Korzyści przede wszystkim to, o czym powiedziałeś, last minute i wakacje, to w końcu, drodzy słuchacze i tutaj widzowie, nie będziecie tymi, którzy siedzą na leżaku i pilnują wszystkim telefonów i kluczy do <laughs> pokoi, tylko będziecie mogli skorzystać w końcu z tych wszystkich atrakcji, czyli nurkowanie, nie wiem, kajty, łódki i tak dalej. To jest super przyjemność i naprawdę szkoda sobie jej odbierać. A jeżeli chodzi o zdrowie, no słuchajcie, pływanie mówi się, że to jest sport życia i dla dzieci, i dla dorosłych, i też dla seniorów. Przede wszystkim dlatego, że ma bardzo, ale to bardzo mało przeciwwskazań zdrowotnych. Ja tutaj nie jestem lekarzem i oczywiście każdy przypadek powinien być rozpatrywany indywidualnie. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, czy pływanie jest dla ciebie, to przede wszystkim konsultacja z lekarzem i zgoda od lekarza. Natomiast pływanie jest wskazane dla wszystkich, ale też dla osób, które zmagają się z różnymi trudnościami zdrowotnymi, dla których inne sporty są niewskazane. Mówię tutaj na przykład o osobach, które zmagają się z otyłością, z nadwagą i nie powinny biegać, nie powinny obciążać stawów. No to pływanie jest genialne, bo w wodzie jesteśmy po prostu lekcy, <laughs> jak piórko. I to, co na lądzie jest nie do zrobienia dla nas, w wodzie to wszystko jest możliwe. Pływanie, jeżeli często chorujecie albo wasze dzieci chorują i chcecie wspomóc ich odporność, no to pływanie jest genialną opcją, ponieważ temperatura wody jest zawsze niższa od naszego ciała i wchodzi tutaj taki mechanizm termoregulacji, czyli my po prostu musimy się dostosować do tej niższej temperatury i prawdopodobnie jeżeli będziemy raz w tygodniu czy dwa razy w tygodniu mieli taki trening termoregulacyjny i do tej niższej temperatury się przystosowywali, to jak wyjdziemy w okresie jesienno-zimowym, będzie trochę nas przewieje, trochę będzie chłodniej, to nasz organizm sobie pomyśli, okej, dobra, ale ja tego doświadczam na basenie i sobie z tym radzę i odpali te mechanizmy odpornościowe, które mu się odpalają co tydzień na basenie. Więc dzieciaki, wrzucę nawet dzisiaj o tym rolkę, ale dzieciaki, które zaczynają chodzić na basen, bardzo często rodzice nam mówią, że te dzieci przestają po prostu chorować. Także to może być odpowiedź na częste infekcje.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.